Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Delikatnej. Tak, nagrałam Delikatną, chciałam nagrywać Oczarowaną, ale ona się zacięła i przy 80% nie chciała ruszyć, więc na razie nie zostawię ją na pewnie jeden dzień i się odetnie, a na razie, no tak jak wspomniałam, lecimy z Delikatną i chciałam tylko tak napomknąć, że w miesiącu kwietniu będę bardzo, bardzo starała się ukończyć Księżniczkę Elianę, później a Oczarowaną tylko Współlokatorów i właśnie Delikatną. To są 4 serie, które chcę jak najbardziej skończyć w kwietniu. Dałaś Zoe spokój na weekend, tak jak sobie tego życzyła. Napisałaś jej tylko jedną wiadomość, ale nie odpowiedziała. Po powrocie do szkoły w poniedziałek próbujesz porozmawiać z przyjaciółką na korytarzu. Jednak nie możesz jej znaleźć. Wygląda na to, że Zoe cię unika. Chodzicie na te same zajęcia na czwartej lekcji, więc decydujesz się podjąć kolejną próbę. Cześć Zoe. Machasz do niej, ale ona nie reaguje. Ja się obawiam, że on jej albo coś powiedział, albo jej coś zrobił. Ten Thomas, czy jak mu tam. Muszę z nią porozmawiać. Może odniosę się do jej uczuć? Wzdychasz i patrzysz na nią ze smutkiem w oczach. Zoe, wiem, że nadal jesteś zła. Chcę ci tylko powiedzieć, że jestem tutaj i zawsze możesz na mnie liczyć. Rozumiem, że nie chcesz angażować mnie w tę sprawę, ale jeśli jest coś, co mogę dla ciebie zrobić, z chęcią się tym zajmę. Zoe wzdycha ciężko i nadal cię ignoruje. Brak jakiejkolwiek odpowiedzi sprawia, że twoja frustracja jeszcze bardziej narasta. Nigdy wcześniej nie zachowywała się w ten sposób. Nie rozumiem, o co może chodzić. Piszesz notatkę, w której prosisz przyjaciółkę o rozmowę podczas przerwy obiadowej i rzucasz ją na jej biurko. Wydaje się nie zauważać karteczki. Zoe! Szepczesz jej imię tak głośno, jak tylko możesz, żeby nie zakłócić zajęć. Chcesz, żeby przeczytała wiadomość. Zoe! Chloe, siedząca obok ciebie, rzuca ci gniewne spojrzenie. Czy mogłabyś się uciszyć? Przepraszam. Nie przypominam sobie, żebym zrobiła coś, co mogłoby rozzłościć Zoe. Nie przychodzi ci do głowy żadne wyjaśnienie, dlaczego Zoe cały czas cię olewa. Nawet nie potrafisz wymyślić, co mogłaś zrobić nie tak. Chyba że chodzi o taniec z Brianem. Chyba że jest zła, że Brian przyszedł ze mną porozmawiać. Wiem, że on jej się podoba, ale przecież nie mogę odpowiadać za jego zachowanie. Chyba dobrze zrobiłam, że nie podzieliłam się z nią wiadomością od niego. Kręcisz głową. Na pewno nie chodzi o to. Poza tym Brian ma dziewczynę. Nie było mnie z nią. Zoe cały czas była z Thomasem, a on powiedział, że to jego wina. W takim razie co jest grane? Boję się, że prawda będzie niefajna. Wiesz, że musisz dotrzeć do prawdy.
Gdy tylko zajęcia dobiegają końca, biegniesz za Zoe. Wiesz, że możesz ją podejść w taki sposób, że nie będzie mogła ci wymknąć. Normalnie spotkałybyście się z Thomasem przed zajęciami muzycznymi. Jeśli coś się stało między nią a Thomasem, prawdopodobnie jego także będzie chciała unikać. Jest tylko jedna droga umożliwiająca tę opcję. Podążasz za Zoe idącą dłuższą drogą na zajęcia. W ten sposób udaje ci się zwrócić jej uwagę. Ech, teraz będziesz mnie śledzić? Jak trzeba będzie, to tak. Czy ona sobie żartuje? A co niby mam robić? Zamierzam zażądać od niej odpowiedzi. Wiesz, dlaczego za tobą chodzę. Powiedz mi, co się dzieje. Zoe przez dłuższy czas po prostu na ciebie patrzy. Jej usta są zaciśnięte. Bierzesz głęboki wdech, żeby się uspokoić. Nie możesz unikać mnie przez cały czas, nie mówiąc mi, o co chodzi. Nie powinnyśmy się dłużej przyjaźnić. Wow. Jej słowa są ostre jak nóż. O czym ty mówisz? Dlaczego? Naprawdę? Nadal zamierzasz grać w tę grę? W nic nie gram, naprawdę nie mam pojęcia, o co może ci chodzić. Zoe prycha i rzuca ci najzimniejsze spojrzenie, jakiego kiedykolwiek doświadczyłaś, a przynajmniej od czasu, kiedy zapomniałaś. To cała ty. Nigdy nie wiesz, co się wokół ciebie dzieje. Zoe próbuje cię przepchnąć. Chcesz ruszyć za nią, ale dzwonek na lekcję przypomina ci, że musisz już iść na zajęcia muzyczne. Być może Thomas będzie w stanie udzielić ci więcej informacji. Czekajcie, to nie ona straciła pamięć. Boże, to było w Oczarowanej. Ona miała nowotwór. Jezu, ja już nie mogę, za dużo tych historii. <clears throat> Męczysz się na próbie orkiestry. Cały czas masz w głowie, że musisz zapytać Thomasa o Zoe. Na koniec zajęć pan Nielsen daje wam chwilę na schowanie instrumentów. Odłożenie fletu, aj, przepraszam, nie zajmuje ci wiele czasu. Wstajesz i kierujesz się w kierunku sekcji Thomasa. Chłopak patrzy na ciebie z wyrazem przerażenia na twarzy. Okej, czyli prawdopodobnie zamordował czy coś takiego, tak? Mam dobrze to rozumiem? Thomas wie, po co do niego idę. Zapytam go o Zoe spokojnie. Na spokojnie. Nigdy nie wolno gwałtownie, bo uzyskujemy wręcz przeciwny do tego skutek. Spoglądając na niego z góry, przybierając delikatny uśmiech, nie chcę, żeby potraktował cię jak zagrożenie. Hej, mogę zapytać, co zaszło między tobą a Zoe na balu? Ta sprawa zaczyna mnie już wkurzać. Ona nie chce ze mną rozmawiać. Thomas mruży oczy i przez chwilę patrzy na ciebie w zadumie. Po prostu tańczyliśmy, Gades.
Próbuję odejść, ale chwytasz go za ramię. Jeśli to wszystko, to dlaczego Zoe nie chce ze mną rozmawiać? Łzy napływają ci do oczu. Jest moją najlepszą przyjaciółką i zachowuje się, jakbym zrobiła coś strasznego. Nie rozumiem, dlaczego nie chce mi powiedzieć, o co chodzi. Thomas, powiedz mi, co zrobiłam nie tak. Kiedy Thomas widzi twoje łzy, jego twarz z każdą chwilą staje się coraz smutniejsza. Wyciąga rękę, żeby cię pocieszyć, ale powstrzymuje się. W końcu decyduje się wbić wzrok w ziemię. To dlatego, że ona... Twoje oczy wypełniają się nadzieją, jednak ta chwila nie trwa zbyt długo. Thomas kręci głową. Ty nic nie zrobiłaś, to wszystko moja wina, okej? Proszę, zaufaj mi. To dlaczego Zoe się na wszystkich wypięła? Chłopak szybko odkłada swój instrument. Powiem jej, żeby przestała karać cię za moje błędy. Thomas wybiega, zanim jesteś w stanie zadać mu kolejne pytania. Jesteś tak skołowana jak nigdy przedtem. Wyciągasz telefon i wysyłasz wiadomość do jego brata. Masz nadzieję, że może on rozjaśni tę sytuację. Hej, chciałam tylko sprawdzić, czy z Thomasem wszystko w porządku. Mówił, że ma jakiś problem ze swoją grupą do gier wideo. Czy może chodzi o coś więcej? Masz nadzieję, że niebawem uda ci się uzyskać nieco więcej odpowiedzi. Nie jesteś w stanie skupić się na zajęciach. Potrafisz myśleć jedynie o Zoe i Thomasie oraz tym, co mogło między nimi zajść. Do obiadu nic się nie zmienia. Znajdujesz miejsce na podwórku szkolnym, siadasz i zabierasz się za jedzenie. Sama. Źle ci bez przyjaciół, ale przynajmniej masz czas, żeby przemyśleć wiele rzeczy. Mówił, że powie jej, żeby przestała mnie karać za jego błędy. O co może chodzić? Może on rozpowiedział o mnie plotkę? Ostatnio dziwnie się zachowywał. Naprawdę dziwnie, bo jeżeli... To by był chyba jedyny powód, żeby Zoe traktowała też ją źle, nie? Zwłaszcza w stosunku do mnie. Może już mnie nie lubi i chce, żeby wszyscy mnie nienawidzili? Kręcisz głową. Wszystkie te opcje wydają się błahe. Zoe miała czasem humory, ale nie jest głupia. Zastanawiasz się, grzebiąc widelcem w jedzeniu. W rzeczywistości nawet nie jesteś głodna. Jedynym powodem, dla którego jesz, jest to, że musisz to robić. Masz mdłości. Mało zjadłaś, ale i tak masz ochotę to zwrócić. Wzdychasz ciężko i odkładasz resztkę swojego jedzenia z powrotem do torby. Nigdy nie znosiłam dramatów. To, że moi przyjaciele są na mnie tak bardzo zdenerwowani, sprawia, że czuję się okropnie. Ja po prostu chcę, żeby wszyscy byli szczęśliwi.
Trochę dalej od siebie zauważasz siedzącą samotnie Evelyn. Mia i reszta popularnych dziewczyn nadal stoi w kolejce po jedzenie. Evelyn zna Zoe. Wie także, skąd zdobyć wszystkie plotki. Może ona wie coś, czego ja nie wiem. Podbiegasz do niej, próbując złapać ją, zanim przyjdą jej koleżanki. Kiedy pojawi się Mia, nie ma mowy, żeby Evelyn ci cokolwiek powiedziała. Hej, Evelyn. Uśmiechasz się, ale trudno ci udawać, że wszystko w porządku. Zaskoczona dziewczyna patrzy na ciebie z nad jedzenia. Hej? Słuchaj, nie zajmę ci dużo czasu. Po prostu zastanawiam się, czy wiesz, co zaszło między Zoe a Thomasem? Ciężko wzdychasz. Oboje dziwnie się zachowują. Zoe powiedziała, że nie chce się ze mną przyjaźnić, ale nie wyjaśniła mi, o co chodzi. Thomas uważa, że nic się nie wydarzyło, ale ja wiem, że kłamie. Evelyn przez chwilę się nie odzywa. Stuka palcem po policzku, kiedy próbuje sobie przypomnieć wszystko z nocy z balu. Za każdym razem, kiedy ich widziałam, albo rozmawiali, albo tańczyli. O, więc nie widziałaś, żeby się kłócili, czy coś w tym stylu? Nie, przepraszam, ale w tym nie mogę ci pomóc. Szukaj dalej. Jestem pewna, że ktoś coś wie. No pewnie. Ten, Zoe i Thomas. Dzięki. Zauważasz Mię wchodzącą na podwórko szkolne, więc postanawiasz się oddalić. Ostatnie, czego potrzebujesz, to potyczka z nią na oczach wszystkich. Już myślałam, że się nie uda. <laughs> Przez resztę dnia w szkole czujesz się źle i niekomfortowo. Podczas zajęć z Thomasem i Zoe starasz się trzymać od nich na dystans. <coughs> Przepraszam. Ich odrzucenie bardzo cię boli. Po szkole udajesz się do kawiarni, żeby znaleźć kogoś, kto odwiezie cię do domu. Poproszę jedną mokkę z czekoladą. Barman przyjmuje zamówienie. Kiedy już masz zapłacić za kawę, podchodzi Brian ze swoją kartą kredytową i przystawia ją do terminala. Zajmę się tym. I poproszę to samo dla mnie. <laughs> Zapłacił, kurde, nawet nie wbili mu na kasę. Nie musisz tego robić. Wiem, nie robię rzeczy, bo muszę. Robię je, ponieważ tak chcę. Jestem pewna, że to o Briana chodzi. Na pewno jakiś zazdrości czy coś. Patrzysz na niego i pomimo frustracji jesteś bardzo szczęśliwa, że się pojawił. <coughs> Przepraszam. <coughs> Okażę mu wdzięczność i powiem mu, że cieszy mnie jego widok. Nie będę przytulać ani... Sam już zapłacił za kawę. Nie chcę, żebyś obrósł w piórka, ale naprawdę cieszę się, że tutaj jesteś. Brian uśmiecha się i drapie po policzku, jak gdyby się nad czymś zamyślił. Próbowałem, ale mi się nie udało. Obrastam w piórka. Coś mi mówi, że cieszy cię coś więcej niż tylko kawa. To był długi dzień. Mogę to sobie wyobrazić. Wyglądasz na wykończoną. Aż tak to widać?
Marszczysz brwi, nienawidząc tego, że twoje uczucia są tak łatwe do odczytania. A może on rozumie mnie trochę więcej niż wcześniej myślałam? Rozumiem to, że mnie... Aha, rozumiem to. Ze mnie szkoła także wysysa energię. Nie chodzi mi o zajęcia. Wygląda na to, że wszyscy moi przyjaciele są na mnie źli. Nie wiem dlaczego. W dodatku nie chcą ze mną rozmawiać. Wasze zamówienie jest już na ladzie. Brian bierze obie filiżanki i zabiera je do stolika obok. W takim razie są słabymi przyjaciółmi. Siadasz naprzeciwko niego z otwartymi ustami. Zoe to moja najlepsza przyjaciółka. Przez wszystko przechodziłyśmy razem. Brian wzrusza ramionami. Jeśli tak jest, to wszystko w końcu samo się ułoży. Prawdziwy przyjaciel nie odejdzie od ciebie tak po prostu. Chyba że kieruje nim zazdrość. Masakra. Bierzesz łyk ze swojej filiżanki, myśląc nad jego słowami. Cokolwiek musiało się stać, to musiało być coś dużego, skoro tak bardzo to przeżywa. Brian stuka ręką w stolik, żeby wyrwać cię z rozważań. Bez zamartwiania się, mam pomysł. Właśnie dostałem pozwolenie od swojego ojczyma, żeby wypłynąć jego mini jachtem na jezioro. Powinniśmy go wziąć i pogadać o naszym projekcie. Co? Jacht? Co ty się w Massimo bawisz? Rozgląda się i zniża głos. Chciałam także porozmawiać o mojej wiadomości do ciebie. Jeśli chodzi o to, co pisałem, wszystko było na serio. Po co to wspominasz? Jakby mnie to nie obchodzi. Rzuca ci pełen nadziei uśmiech. Co powiesz? Chcesz się ze mną wybrać? <laughs> Czy chcę wypłynąć mini jachtem? Pewnie, dlaczego nie? Chodźmy, brzmi jak dobra zabawa. Nie wypiliście jeszcze. Brian wyciąga pięść w triumfalnym geście. Dobrze. Wstajecie. Widzimy się przy jeziorze. Muszę wziąć klucze i przygotować łódkę do wodowania. Nie powinno mi to zająć dużo czasu. Okej. Dzięki temu będę miała czas na wybranie idealnego ubrania. Dobrze, że mam diaksy na te jej ubrania. Idziesz do domu, żeby się szybko przebrać. A przed chwilą czekałaś, aż ktoś ją podwiezie, nie? <laughs> Zmierzasz prosto do swojego pokoju i stajesz przed szafą. Musisz działać szybko, żeby Brian nie musiał na ciebie zbyt długo czekać. Wow, to jest ładne.